Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku zrobimy sobie unboxing najnowszej gazetki Just Kick It. Jest to numer grudniowy, numer dwunasty, ostatni w tym roku. I nie wiem, czy macie już go zakupiony. W każdym bądź razie fajne dodatki, trzy limitki i saszetka z kartami. Tak więc otwieramy, zrobimy sobie taki pojedynek dwóch gazet. Mamy po trzy limitki oczywiście w każdej i jedną saszetkę. Jeżeli chodzi o limitki, to mamy Götze, Aguero i Mane, czyli Manchester City, Liverpool i Borussia. Tutaj to samo. I zobaczymy, który egzemplarz wygra. Czy po lewej, czy po prawej. Tutaj szukamy tych trzech klubów, tak samo po tej stronie. I mamy Chelsea, jest Liverpool, czyli jest punkcik. Inter, Chelsea, Atletico i River. Jedna karta wpadła. No i teraz zobaczymy, jak z tej strony. Ajax, Barcelona, Chelsea, Real, Barcelona i Palmeiras. Czyli tutaj nie wpadło nic, wygrywa strona lewa. A teraz, moi kochani, sprawdzimy sobie, co w gazetce i co będzie w kolejnym wydaniu. To był ich rok. Robert Lewandowski, najlepszy strzelec roku dwa tysiące dziewiętnastego, pięćdziesiąt cztery bramki. Nikt, nawet Messi, nawet Ronaldo nie mieli więcej. Niesamowita kolekcja Roberta Lewandowskiego. Tu jest wzmianka o kartach. Znajdź różnicę. Neymar. Kolejne łamigłówki. sto lat polskiego piłkarstwa. Siedmiu wspaniałych, najlepsi reprezentanci Polski w historii. Jest Robert, Zbigniew Boniek, Grzegorz Lato, Władysław Żmuda, Kazimierz Deyna, Włodzimierz Lubański i Andrzej Szarmach. Na pierwszym miejscu jest Kaziu Deyna. Na plakatach Messi, Robert Lewandowski, Liverpool, Chelsea, Grosicki, a nie, to był Grosicki, a nie Lewandowski. Tutaj mamy Coutinho, a nie, jest Robert też, czyli dwóch Polaków mamy na plakatach. Blask Białej Gwiazdy, w końcu zaczynają coś grać, podnosić się, wygrali ostatnio z L K S-em cztery dwa. Kim jest Philippe Coutinho? Nasza jedenastka, jest Piątek, Ibra. Tutaj dzieciaki rysują swoich ulubieńców.
No i pomalutku zbliżamy się do ostatniej strony. Kogo mamy? Ponownie trzy limitki. Popatrzcie. Rashford, Koke i Wojciech Szczęsny plus jedna saszetka, czyli podobnie jak tym razem. Trzy limitki i saszetka. Napiszcie w komentarzu, co myślicie o dodatkach z gazetki grudniowej. Ja się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!